Czy to grudzień? Czy to styczeń? Nie, to marzec. Siemanko. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat na początku. Otóż faktura na 125 zł i 44 grosze brutto. 50 zł za sztukę. A to, co kupiliśmy, mamy w tym woreczku. O, prawie tego nie widać. <laughs> Pusty worek, nie?
Patrzę, a na kamerze nie widać, nie?
O, zobaczcie. Tutaj mamy takie dwie sprężynki. Za 125 zł. No, bardzo ciekawe. No, to są te sprężynki właśnie do tego, o. To tutaj zrobiliśmy patent Jarka Ogarka.
Ty, a ile bańka Adlu kosztuje? Nie chce mi się widzieć.
Dobra, wiecie, to nie o to chodzi, że ja tam narzekam czy coś. Tylko o to chodzi dla nieświadomych ludzi, żeby zdali sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy teraz w programie Mamy Cię. Także kupując taki traktor, kupując te maszyny zachodnie, fajne, super, wygodne, mocne, no i nic do tych maszyn nie mam przecież, tak? Tylko naprawdę, czy koszt wyprodukowania czegoś takiego, czy nawet sprzedaży, co, 100 tysięcy pośredników po drodze i te sprężynki 125 zł? Albo pieniądz już nie ma kompletnie wartości, albo nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy, czy w ogóle to nam pasuje, nie? Także dobra, działamy, próbujemy. Szkoda, że Łukasza nie ma, jakbym mu pokazał te sprężynki i tą fakturę, to już ja znam jego komentarz, nie? Do tego. Teraz jak to włożyć, żeby tego nie uszkodzić, kurczę. Długo by można było gadać, nie? Ale koniec narzekania. Usterka naprawiona. Sprężynki działają. Także jest ok. Musimy czasami zacisnąć zęby tych, których nie ma i na takie coś wydać pieniądze, żeby działało, nie? No. Bo co, na taśmie będziemy jeździć? Cholera jasna. Żeby nie było, że jakoś bardzo tutaj narzekam na to wszystko. Bo ogólnie 125 zł, no to nie jest, kurczę, dla nas jakiś ogromny koszt, ale za takie sprężynki naprawdę, kurde, naprawdę. A co jest najlepsze, to to właśnie, że ciągniki w całości kupowane jako nowe są tańsze niż ciągniki po katalogu, po numerze części, po prostu z części, tak? Bo miałem robioną ofertę John Deere'a, zanim kupiłem Fergusona i najpierw miałem cenę wyjściową z części ciągnika, który kosztował 430 chyba tysięcy netto. Cena z części była około 800 tysięcy. Tak, tyle kosztują części do tych ciągników. Jak już kupimy taki traktor, no to później musimy do niego kupować części. A części do takiego traktora są dwa razy droższe. Dlatego chyba lepiej pojeździć, zrobić motogodziny, sprzedać, kupić następny nowy. Na pewno to się by opłacało. Z tym, że czy my jesteśmy w stanie co chwilę kupować nowe ciągniki? Na pewno nie. Bo przecież od razu nam się wszystkie części nie zepsują i nie są wszystkie części do wymiany. To jest pomalutku, to jest proces. Każdy w nowym ciągniku co jakiś czas w nowym. No wiadomo, ta maszyna nowa jest, jak się przyprowadzi na podwórko, a już następny dzień jest pracy, już nie jest nowa. No i co? No i wtedy to się psuje i co chwilę trzeba jakieś części kupować, a to, tak jak powiedziałem, jest dwa razy droższe po numerze katalogowym z części. Tak to wygląda. No ale dobra, koniec ględzenia. Sprzątamy w ciągniku, jedziemy na pole. W marcu jak w garncu. To przysłowie w tym roku się bardzo fajnie sprawdza, bo raz mamy ciepełko, a raz pada nam śnieg, tak jak teraz. Na pewno znowu nie widać tego w kamerze, ale lecą nam takie fajne, drobne płatki śniegu. A my uprawiamy pod buraki w dalszym ciągu. O kurde, ale kamień. O ja pierdzielę. Ajajajajaj. Gałaziory. Tutaj przez las mamy taki mały sklepik osiedlowy, można powiedzieć. No. Kuba poszedł po prowiant na dzisiejszą tutaj tą uprawę. Skakuj!
Tak!
No co jest?
Nie mam dwóch rąk, ty!
Panie!
Ja ci ani jednej ręki nie mam.
Coś pan tam kupił.
Kupiłem tak. A, czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, dobrze, kupiłem tak. Dwie puszki na drugą dawkę.
<laughs> Na drugą dawkę.
Dwie takie.
O, wisienki.
Dwie puszki Pepsi. Dwa Seven Days, ale małe tylko były i dwa grzejki czekoladowe. Bo Snickersa nie było.
No i dobra, będziemy jeść, będziemy uprawiać. Przed chwilą był śnieg, teraz leci grad.
Jaki grad mocznik!
Mocznik albo saletra, nie? Takie fajne białe kulki, nie wiem, czy to będzie...
Ale ty ładnie leci, nie?
Weź otwórz drzwi, może będzie lepiej widać, trzymaj kamerkę. Ładnie leci, ładnie. Ziemię kameru, na ziemi będzie widać, jak biało się robi. Pięknie.
Panie i panowie, kurczę, i to leci coraz mocniej. Na początku to wyglądało jak grad, ale to tak, kurczę, teraz nie wiem, czy to krupa, czy jak to nazwać. Bardziej płatki śniegu to już się takie przeradzają, ale takie mokre, że to wszystko topnieje dolatując do ziemi. Ale ładnie zacina.
Akcja mocznik.
No. Nie no, w marcu jak w garncu, no teraz normalnie sypie śnieg. Normalnie sypie śnieg, biało się robi.
Ale ładnie.
Ja pierdzielę, ale to fajnie wygląda. Na pewno kamera tego nie odda, nie?
Patrz, co się teraz dzieje. A pamiętasz, jak
Normalnie chwila, moment i biało się robi.
chcemy wiedzieć, gdzie robimy, ty.
Tak. Zobaczcie, co się dzieje. Ja tak podśmiechujki, że w marcu jak w garncu, a tu mamy zimę. Normalnie nie wiem, gdzie jadę. Gdzie tu było uprawiane, gdzie nie. Nie no, coś tam widać, ale no powiem wam szczerze, no nie spodziewałem się dzisiaj tego. Chociaż coś tam prognozowali, ale takie grube płatki śniegu lecą, że no fajnie to wygląda. Jak wy to oceniacie? A my tu uprawiamy, nie? Nie, no nie wiem, co robić. Jechać do domu, jak to będzie tak sypać, to trzeba do domu zjeżdżać. Ja myślałem, że to przestanie za chwilkę.
A czemu?
Zobacz.
Co robić?
No trzeba robić, no w sumie za bardzo nam się nic tutaj nie zmienia.
Nie ma co.
Pomalutku przestaje nam padać ten śnieg. O, tak to wygląda. Ale my nie pękamy, uprawiamy. Nie ma czasu. Chłop śpi, a jemu rośnie. Już miało zimy nie być, nie? No ale wiadomo, w marcu jak w garncu.
Ile hektarków jest? 17, tak?
17,5 hektara. I co? Miałem sobie ładnie uprawić dzisiaj, skończyć to pole. A tu proszę bardzo. Zima do nas przyszła. Ja już myślałem, że to przestaje padać, a to nam ładnie sypie coraz mocniej. Kompletnie dzisiaj tego nie pokazywali. Na radarze aktualnie nic nie pokazuje, żadnej chmury. Także radar się pomylił, pogoda robi swoje. Ja wczoraj mówiłem, że na chama się robi, że to takie jeszcze nie jest taka ziemia do uprawy, że taka mokra, trochę wilgotna, że fajnie by było, jakby się bardziej przesypywała, nie? <laughs> Dzisiaj to nie, no po prostu nie. Po prostu nie, no nie wiem, co robić. Jak myślicie, uprawiać dalej, czy nie? Ja sobie przejadę pomału jeszcze w tą i z powrotem i po prostu zobaczę, co będzie się działo. O, zobaczcie. Fajny mokry śnieg, bałwana by ulepił.
Panie i panowie, jedziemy dalej. Jak padał ten śnieg i padał, i padał, i padał, i padał, miałem już pomysł po prostu, żeby to zostawić na dzisiaj, zjeżdżać, bo nie ma sensu. No ale śnieżek przestał padać. Jeszcze po maluśku przejechałem dwa przejazdy i zauważyłem, że no nie ma błota. Ziemia oczywiście jest wilgotna, ale to nie jest błoto. Jakby było błoto, to nie ma sensu, to bym od razu zjechał i szkoda takiej roboty po prostu, bo zacisnąłbym za mocno tą ziemię tym wałem, wiadomo, no wilgotna jest, ale naprawdę widać, że przesypuje się ta ziemia między talerzami, fajnie idzie. Robimy. Nie ma na co czekać, nie ma co wątpić, trzeba robić, bo nie ma czasu, później wszystko na hura, jak przyjdzie ciepło. Jeśli się da i nie ma tragedii, można jechać. Ja myślę, że ten śnieg, jak zacznie topnieć i zacznie przenikać w tą orkę, to będzie po prostu gorzej. I jakbym poczekał do jutra, to będzie gorzej niż teraz będę doprawiał tą ziemię razem z tym śniegiem. A dlaczego chciałem zjechać? No kurczę, no po prostu nie widziałem, gdzie jadę nawet, bo zrobiłem jeden przejazd i już mi ten przejazd śnieg zasypał. Po prostu nie było widać, gdzie się jeździ. Dobra, nie ma co się łamać. Działamy. I teraz pytanie do fachowców. Co ja dzisiaj robię? Odpowiedź A. Przesuszam ziemię. Odpowiedź B. Przerywam parowanie. Odpowiedź C. Zakwaszam ziemię, talerzując śnieg. Odpowiedź D. Jestem pojebany, że to robię. <laughs> Wiecie, bywało tak, że tego 20, 25 marca już buraczki się siało. A w naszym klimacie jest tak, że tak naprawdę im wcześniej, tym lepiej. Ale też nie do końca. Ziemia musi być nagrzana do siewu buraków. No bo jeśli nie, to występuje zgorzel, siewek. No i wtedy jest problem. Czasami lepiej posiać później ze świadomością gorszego plonu i mniejszej wilgoci. Niejednokrotnie tak bywało, że te późniejsze siewy, no to już różnie z tą wilgocią bywało. A jak wiadomo, Buraki jakoś mocno się nie sieje głęboko, bo ten buraczek to nasionko się wtedy nie przebije, a w szczególności jak posiejemy buraka głęboko i zaklepie nam ziemię deszcz, to po prostu ten burak nie wschodzi. Dlatego płytkie siewy są lepsze, ale też nie bardzo płytkie, bo jak jest sucho, no to wtedy to nasionko nie ma wilgoci i też nie wschodzi. Także uprawa buraka cukrowego nie jest łatwa, nie jest prosta. Czasami co na pierwszy rzut oka wydawałoby się błędem, to niektórzy by mogli powiedzieć, wychodzi na plus. A czasami odwrotnie, bo to tak w rolnictwie bywa. Dlatego zawsze mówię, każdy orze jak może, niech każdy robi jak uważa, jak potrafi i wszyscy będą zadowoleni. A tak akurat wyszło, że dzisiaj zastał nas opad śniegu na polu, a my męczymy te parę hektarków. No i jest jak jest, nie? Abym dzisiaj to pole zrobił i jutro się zobaczy. Prognozują nam większe przymrozki, także jutro za szybko też nie wyjedziemy w pole, jak ziemia będzie zmrożona. Także trzeba działać jak się da i nie ma co się szczypać. Ziemia nie jest jakoś mocno zwięzła, dlatego da się pracować. Jakby była to jakaś glina albo druga czy trzecia klasa, to myślę, że można by było zapomnieć o takiej uprawie. Ale że czwóreczka, to można śmigać. Co wy o tym myślicie? Mamo, ja wariat, nie? <laughs> Może i tak być. O, zobaczcie. Tutaj po środku na początku jeździłem talerzówką. I wszystko ładnie przysypane. Co te rybitwy tutaj chcą? O, coś fajnie ciekawego chciałem wam pokazać. Zobaczcie tam na horyzoncie ten biały śnieżek, co widać. Tam właśnie jeździłem talerzówką i zaczęło dopiero padać. I ten śnieg tam leży. Tutaj, gdzie mamy orkę jeszcze, już tego śniegu nie ma. Zniknął. Tutaj mieliśmy też jeden przejazd talerzówką przy brzegu i ten śnieg leży. Leży sobie na wierzchu i się nie boi. A zobaczcie, orka zjadła nam szybko śnieg. Po prostu wciągła go nie wiadomo kiedy.
Także ten śnieg nie wyparował, tylko on przenikł w tą orkę. Także co, lecimy dalej, nie? No, orka ładnie zassała ten śnieg, kurde. Nie ma śladu po śniegu. A tam, gdzie talerzowane, leży sobie ładnie. No i patrzcie. Był śnieg i nie ma śniegu. <laughs> Dosyć sporo tego śniegu było, nie? Abracadabra. Był śnieg i nie ma śniegu. Także robimy! Bo nie ma czasu. Tak jak zawsze, nie? Wiecie, trzeba zrobić robotę, a później chłop śpi, a jemu rośnie. Nie ma czasu, kurczę, teraz ziewać. Trzeba działać. I co tam taki śnieg, jak był i go nie ma. Ale co najważniejsze, że traktor jest jak nowy. Kurde. Działają te sprężynki. Haha. Z powrotem jak nowy. O, widzicie, jaki dobry uczynek robię? Wyżerkę mają. Tutaj niby na tym dołeczku jest ziemia klasy trzeciej B. Niby. Kto to klasyfikował, kiedy i jak? Nie wiadomo. Na pewno wiem jedno, że jest tu mokro i trzeba omijać. Mają wyżerkę, czyli jest dobrze. Żyje ta ziemia, żyje.
Smart TV 65 cali 4K i przez pół roku nie płacisz.
Czy ja mówiłem coś przed chwilą, że jak ten śnieg przeniknie w tą orkę, to jutro będzie gorzej? Tam. Przesłyszeliście się. Miał być Mission Failed, a jest Mission Complete. Także udało się zrobić ten kawałek. Mamy godzinę 14:16. Dobry czas. Ale mamy dzisiaj jeszcze troszeczkę innych spraw, także zjeżdżamy już do domu. Musimy coś tam podziałać na podwórku. A jutro, jak się uda, to dalej ciśniemy z tematem. Cały czas do przodu, małymi kroczkami.
Miałem nic nie nagrywać już z tej uprawy, no ale widzicie, przyszedł ten śnieg, no i mówię, kurczę, kamera leży, jak tego nie nagrać, nie? Także jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie subskrybować kanał. Dzięki za oglądanie i do następnego, na razie! Zobaczcie, co to przyleciało. Bocian! Nie wierzę! Przed chwilą śnieg padał. Zobaczcie, jaka oznaka wiosny. Bociek! Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Ale bocian to już co innego. A po śniegu śladu nie ma. Nawet tutaj, gdzie się dłużej utrzymywał, po tym talerzowanym, też zniknął. Zima jeszcze chciała nas troszeczkę postraszyć, ale bociek przyleciał i koniec. Wychodzi na to, że jak mamy bociana, to ta prawdziwa wiosna przyjdzie bardzo szybko i niespodziewanie zrobi się ciepło. Wszystko ruszy do życia. No i co, i co? Gdyby nie ja, to by bocian jeść co nie miał tutaj, kurde.
Siema chłopaki! Zobaczcie, co tu się dzieje.
Dziewczyny!
Rozpopsuli! Kubuś zamiast śrubek to nity przyniósł.
Ty! No ciekawe, czy to...
I jak to tak może być? No nie wierzę, no nie wierzę, no.
No, ty, majster, pokaż, jak ty robisz.